Po pierwsze dziękuję za, za przyjęcie, znaczy za zaproszenie mnie do tej konferencji i księdzu dziękuję za przywołanie Uniwersytetu Salezjańskiego, bo to przecież jakaś, jakieś szczególne powołanie, które tkwi w charyzmacie świętego Jana Bosko, które doprowadziło poniekąd mnie do studiowania właśnie nauk komunikacji społecznej, zainteresowania się w dalekich jeszcze latach dziewięćdziesiątych, w dziewięćdziesiątym trzecim roku studia doktoranckie tam zaczynałem. I to był czas także odkrywania treści, które do tej pory w Polsce były właściwie mało znane. Mianowicie treści związanych z obecnością religii, teologii, wymiaru teologicznego kina. Przypomnijmy sobie, że przecież w czasach P R L u, a więc ten czas, który został zakończony no, formalnie rokiem osiemdziesiątym dziewiątym, ale przecież oficjalnie cenzura działała jeszcze do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, to były pewne mechanizmy, które straszliwie utrudniały wykorzystywanie tego dorobku z jednej strony kultury, z drugiej strony także teologii, który przenosił na ekrany. W roku dziewięćdziesiątym nie mówimy jeszcze o ekranach komputerowych, komputery były wtedy zbyt słabe, nie były połączone w sieci. Mówimy raczej o ekranach kinowych, czy też telewizyjnych, ewentualnie kina domowego, jeżeli V H S można w ten sposób troszkę górnolotnie określić. W Polsce ta tematyka była słabo obecna. Jako prekursora można by tutaj wskazać w latach siedemdziesiątych ówczesnego arcybiskupa wrocławskiego, późniejszego kardynała Henryka Gulbinowicza, który między innymi przyczynił się do tego, by w krwiobieg duszpasterstwa polskiego włączyć wybrane, zakupione oficjalnie filmy, wtedy wyświetlane w kościołach z projektorów. To była właściwie dystrybucja idąca pod prąd oficjalnej dystrybucji państwowej. Między innymi takie filmy jak Quo Vadis, Jezus z Nazaretu Franka Zeffirellego, zapewne jeszcze kilka innych tytułów można by tutaj, Szata, jeśli pamiętam, można by wymienić. Coś, co służyło jakiejś ewangelizacji, ale przede wszystkim zaczynało otwierać również myślenie katechetyczne na ten nowy wymiar obrazu. Wymiar, który przecież został zasygnalizowany. Katechetom chyba nie muszę przypominać tego słynnego sformułowania papieża Pawła szóstego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, z jego posynodalnego <clears throat> tekstu adhortacji Evangelizanti Nuntiandi, gdzie papież mówi, Kościół byłby winny przed swoim Panem, gdyby nie wykorzystywał tych nowych narzędzi, tych nowych technologii, jakim są media. Gdy w roku siedemdziesiątym piątym papież święty Paweł szósty te słowa zapisywał, to przecież media nowoczesne jak na ów czas, to była nie tylko prasa, medium drukowane, stosowane w Kościele od czasu wynalazku Jana Gutenberga, więc połowa wieku piętnastego. Przypomnijmy, pierwsza księga drukowana to przecież, która ukazała się drukiem, to Biblia przez Gutenberga złożona, Biblia łacińska. Tu myślimy o tych mediach, które zaczynają się pojawiać pod koniec wieku dziewiętnastego, czy właściwie już w wieku dwudziestego, radio, kino, wreszcie telewizja. Nie ma jeszcze wtedy mowy o komputerach. Komputery zostaną zauważone dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym w orędziu na Dni Komunikacji Społecznej przez papieża Jana Pawła drugiego, ale to już pewnie będzie tematyka kolejnego wystąpienia. Zostańmy zatem przy tym obszarze, który zarysowuje Paweł szósty. Do tego obszaru należy z całą pewnością również kino. Kino, które, gdybyśmy przyjrzeli się dokumentom magisterium Kościoła, nie było wcale przyjmowane z tak dużym entuzjazmem, bo to mamy wypowiedzi chociażby z roku tysiąc dziewięćset czternastego, siedemnastego, w latach dwudziestych ubiegłego stulecia, które mówią nam o ogromnie dużej ostrożności Kościoła, który wręcz zniechęca osoby duchowne, zakonne, nie powinny były uczestniczyć w spektaklach kinowych czy kinematograficznych, jak to wtedy się mówiło, miasta Rzymu. Między innymi wypowiadał się w tym duchu kardynał wikariusz Rzymu. Zatem tu raczej mieliśmy do czynienia początkowo z ograniczeniami. Ta sztuka kinowa jako coś, co zaczyna wzbudzać zainteresowanie religijne, pojawia się znacznie później. I oto pytanie, które trzeba jednak postawić, zdając sobie sprawę z tego, że gdy sięgamy do, po sztukę filmową, czy też po kino, to zdawać sobie trzeba sprawę z tego, że oto jesteśmy oko w oko ze sztuką iluzji, że przecież kino nie pokazuje nam rzeczywistości i to nawet kino dokumentalne. I to właściwie można by powiedzieć, że oto wprowadzony jest jakiś wyjątkowo mocny wątek romantyczny, nie realistyczny, ale właśnie romantyczny, taki, który posługuje się pewnymi wyobrażeniami, iluzjami, marzeniami, tęsknotami, złudzeniami. Sam przecież obraz jest tylko i wyłącznie iluzją, którą sztuka kinematografu, a więc projekcja kilkudziesięciu, obecnie dwudziestu czterech na ekranie kinowym nieruchomych obrazów tworzy w nas za sprawą niedoskonałości ludzkiej percepcji i mózgu wrażenie projekcji i ruchu taśmy filmowej. Pytanie jednak, czy taka iluzja, iluzja audiowizualna może doprowadzić człowieka do doświadczenia Boga. I tu chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że ta rzeczywistość nie jest tak jednoznaczna. I pewnie moglibyśmy sobie pozbierać pewne opinie, spostrzeżenia wokół tego filmu, który zrewolucjonizował także myślenie o wymiarze religijnym kina, czyli Pasja Mela Gibsona. To był właściwie pierwszy film, który trafił <clears throat> do szerokiej dystrybucji i przede wszystkim spotkał się z bardzo szerokim zainteresowaniem. Ponad trzy i pół miliona widzów poszło na ten film do kin w roku dwa tysiące czwartym. Pamiętam, że gdy cztery lata wcześniej na ekrany wchodził film przeznaczony dla widzów nieco młodszych, Spotkanie z Jezusem, pełnometrażowa animacja The Miracle Maker, produkcja brytyjsko, czy nawet konkretnie walijsko-rosyjska. To pamiętam, że oglądałem ten film w jednym z opolskich kin i na sali kinowej dużej nas były trzy osoby. Ja i mama z kilkuletnią córeczką. Dopiero pasja Mela Gibsona właściwie ten mur milczenia, obojętności albo nieświadomości siły narzędzia pokonała. I z całą pewnością pewnie będziemy kojarzyli takie osoby, które mówią o wręcz doświadczeniu religijnym, duchowym, może gdzieś mistycznym, przeżycia wreszcie tego, czym jest, czym była droga krzyżowa Pana Jezusa. Ten wymiar odwołujący się do uczuć, do emocji, a więc jednak chyba jakoś do tego wymiaru bardziej romantycznego w kinie daje się przecież zauważyć. Zresztą uświadommy sobie też rzecz następującą. Oto przecież w kinie zainteresowanie Ewangelią, zainteresowanie zatem tym tekstem zasadniczym dla katechezy jest obecne od ponad stu dwudziestu czy niemal sto dwadzieścia pięć lat, bo premiera kinowa pierwsza, ta symbolicznie oczywiście ujęta, to jest końcówka grudnia roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, premiera kilku króciuteńkich filmów realizowanych przez Lumière w Paryżu. Pierwsze filmy, na których widzimy Jezusa poruszającego się, nauczającego, dokonującego cudów, zmartwychwstającego z grobu, to jest rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy. Do dzisiaj tych filmów powstały rzeczywiście setki, bo to nie tylko ta pierwsza pasja, życie i męka Jezusa Chrystusa, Ale także filmy tak zróżnicowane i tak różnorodne. Tu przywołuję zaledwie kilka tytułów. Pasja Gibsona, nieco późniejsze Narodziny Catherine Hardwicke z roku dwa tysiące szóstego, a więc opowieść na antypodach, bo o wydarzeniach związanych ze zwiastowaniem, z narodzinami, ale także te filmy, które sięgają po postaci figuratywne. Pomyślmy sobie o potencjale y, takiego filmu przecież tworzonego zarówno jako film, ale również jako wcześniej pierwowzór literacki, ten cykl opowieści z Narni, potencjał apologetyczny, wyjaśniający prawdy wiary w przestrzeni poza katechetycznej, poza liturgicznej, pozakościelnej. To są filmy kierowane i dla dorosłych, to jest przecież Pasja, ale także i dla najmłodszych. Niedawna animacja Pierwsza Gwiazdka, która, o ile mi wiadomo, też wzbudziła ogromnie życzliwe zainteresowanie. Ale też są i filmy, bo dziś trzeba te ekrany rozszerzyć i świadomie przywołuję dwa tytuły seriali, cykli, które są realizowane przez twórców internetowych. Mianowicie na Netflixie się pojawił bodaj dwa lata temu taki dziesięcioodcinkowy serial zatytułowany Mesjasz, opowieść zupełnie współczesna z bardzo niejednoznaczną postacią mesjańską, Jezusową, we współczesnej Syrii, współczesnym Izraelu, współczesnych Stanach Zjednoczonych. Czy też serial The Chosen, który pewnie trzeba by w liczbie mnogiej przetłumaczyć tytuł Wybrani, opowieść o kolejnych postaciach z otoczenia samego Jezusa. Jest tam i Maria Magdalena, i Mateusz, i Piotr, i Nikodem, i, i te osoby, które przecież znamy z kart Ewangelii. Widać, że tak rozumiane treści religijne cieszą się ogromnym zainteresowaniem widzów, ale też zwróćmy uwagę, że te treści pojawiają się w kontekstach pozateologicznych. O ile co do podręczników religii będziemy się domagali, by znalazła się tam jakaś wzmianka imprimatur, zgoda jakiegoś asystenta kościelnego, jakiegoś recenzenta, który powie, tak, te treści nadają się do nauczania, o tyle przecież na filmach, które powstają jako wydarzenia komercyjne, które mają przyciągnąć jak najwięcej widzów przed ekrany telewizyjne, kinowe, czy też komputerów, tam żadnego wideatur niech będzie oglądane, czy spektator takich wskazówek, próbuję tu łacińskie neologizmy ukuć, takich nie odnajdziemy. Zdawać sobie zresztą sprawę trzeba jeszcze, jeszcze z czegoś innego, o ile czysta Ewangelia daje nam dostęp do, do tekstu, do nauczania Pana Jezusa, o tyle zauważmy, że Ewangelie, i tu muszę powiedzieć w cudzym słowie, To są zaledwie adaptacje. To są dzieła zupełnie nowej jakości, w których dokonuje się radykalnej przemiany. Przecież Ewangelia nie powstała jako gotowy scenariusz. Zatem jeżeli twórcy po Ewangelię sięgają, to po to, by niejednokrotnie opowiedzieć swoją własną historię. Historię, która ma inną kompozycję, która ma inną strukturę. Co więcej, bywa, że też te elementy świata przedstawionego Ewangelii są w zupełnie inny sposób przedstawione na ekranach kinowych. Widzimy to zarówno w tak, wydawałoby się, dosłownym filmie, jakim jest Pasja Mela Gibsona, która jednak swoją strukturę zawdzięcza nie opowieści pasyjnej ewangelistów, ale objawieniom Katarzyny, Marii Katarzyny Emmerich, błogosławionej Kościoła katolickiego. Widzimy to w tych filmach znacznie współcześniejszych, w których Jezus jest przenoszony do świata dzisiejszego. Nie chcę tu w nikogo rzucać kamieniem, ale pomyślmy sobie o takim filmie jak chociażby Spotkanie, przez bardzo wielu lubione, ten Jezus, który objawia się jako kelner w przydrożnym amerykańskim barze, czy też znowu inny amerykański film, w którym Jezus objawia się w górskiej, zagubionej chacie, po to, by pocieszyć strapionego, będącego wciąż w żałobie Maka, ojca, który stracił w dramatyczny sposób córeczkę. Zatem trzeba zwrócić uwagę na to, że twórcy kina stają właściwie pośrodku między tekstem wyjściowym a adresatami docelowymi, którymi są widzowie, współcześni odbiorcy, wyposażeni we własne doświadczenia, we własne doświadczenia co do literackości, także audiowizualnej czy też medialnej. Jak zatem taki film przenieść na ekran, jak sprawić, by stał się narzędziem komunikacji duszpasterskiej, w tym katechetycznej? Zobaczmy, bo warto o tym przypomnieć, co dzieje się z Ewangelią, która jest poddana procesowi adaptacyjnemu. Otóż Thomas Leach, autor, którego teksty także po polsku możemy czytać, filmoznawca, między innymi zwraca uwagę na to, że oto odnajdujemy w tych kinowych Ewangeliach dążenie do realizowania, taką nadzieją się możemy przynajmniej posługiwać, wierności filmu wobec Biblii, a więc zarówno wobec jej tekstu, jak i czasoprzestrzeni, ale być może to, co jest jeszcze istotniejsze, to jest sensu, znaczeń. Opowieści z Narnii nie rekonstruują tekstu ani czasoprzestrzeni, ale jednak próbują nam wyrazić, co to znaczy.
Dobrowolna śmierć po to, by uratować, po to, by przynieść zbawienie. Lew Aslan staje się figuratywnie Jezusem. Ale zwróćmy też uwagę na słowa dość trudne, którymi posługują się dwaj filmoznawcy, Marek Hendrykowski z Poznania, Tadeusz Lubelski z Ośrodka Krakowskiego, z U J U, którzy mówią, że przecież takie przenoszenie na ekran nie jest neutralne, bo ono prowadzi do substytucji, a więc do zamian, do redukcji, czasem do adycji, a więc do rozszerzenia, czasem do obrócenia, czyli inwersji, bywa, że do zmiany zupełnie akcentów, do kompresji tekstu, skrócenia go niesłychanie, albo wzmocnienia wątków, które nie wydają się być tak oczywiste. Pomyślmy sobie o pasji Mela Gibsona, gdzie właściwie znajdziemy każdy z tych terminów w tekście audiowizualnym, który wydawać by nam się mógł wierny Biblii. Tu, mam nadzieję, rozpoznają słuchacze kadr z pierwszej gwiazdki Maryję, która modli się, ta sympatyczna, młodziutka dziewczyna, która wyruszy w drogę do Betlejem po tym niesłychanym zwiastowaniu. Film, który znowu dokonuje addycji, bo przecież bohaterami, wydawałoby się, pierwszego planu, przewodnikami po historii Ewangelii stają się tutaj mówiące zwierzęta. A więc połączenie tej dawnej tradycji narracyjnej, opowieści, które chociażby znajdujemy w starożytnej Grecji, ale także i u La Fontaine'a, u nas u Krasickiego. I nagle to wszystko, co sprzyja jakiemuś dziecięcemu rozumowaniu, romantyzm czy rozwaga, przeniesienie tego w film biblijny, który jednak mimo tych manipulacji, zmian staje się opowieścią wprowadzającą nas w tajemnicę Betlejem, w tajemnicę Bożego Narodzenia. Krótki przegląd, żeby nie być gołosłownym, filmy, które powstały jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku, a potem zupełnie przeskoczę nad wiekiem dwudziestym, w czasie którego powstały setki ekranizacji Biblii. Tu właściwie mógłbym wprowadzić nas już do wieku dwudziestego pierwszego i zadać pytania, czy któreś z tych kadrów są Państwu znane, czy któreś rozpoznajecie. Z prawej strony ta postać lalkowa, to oczywiście ten Jezus cudotwórca, bo to także film oryginalny Miracle Maker, ten brytyjsko-rosyjski animowany film Spotkanie z Jezusem. Z lewej strony Guido Chiesa, jego niesłychanie ciekawy, choć apokryficznie utkany film o świętej rodzinie, o Maryi, Io sono con te. Opowieść, po którą warto sięgnąć, Guido Chiesa, Ja jestem z tobą, tytuł oryginalny. U dołu być może pamiętacie ten kadr, to spotkanie zmartwychwstałego Chrystusa, którego poszukuje rzymski legionista, oficer, film zatytułowany Zmartwychwstały. Gdybyśmy przeskoczyli do wieku dwudziestego pierwszego, O tym zresztą pisałem w swojej książce wydanej półtora roku temu. Mamy już ponad siedemdziesiąt filmów, w których mowa jest o Jezusie. Ale uwaga, tu roztropność jest ogromnie potrzebna, dlatego że wybiłem czerwonymi literami te tytuły, które mogą jakoś nas może bawić, może szokować. Zauważcie, pierwszy film, jaki się pojawia w tym tysiącleciu, czy też stuleciu, to jest Jezus Chrystus, łowca wampirów. Ale to także film Pytanie do Boga, współczesna opowieść kryminalna, w której no właściwie przeprowadzone jest śledztwo, bo udało się odkryć grób, a tam zwłoki czy szkielet ukrzyżowanego człowieka. Niemiecka produkcja troszeczkę podobna duchu wideo z Jezusem. Ultra Christ, kolejny film, Kod Da Vinci, opowieść, którą z całą pewnością, jeżeli nie widzieliście, to, to o niej słyszeliście, która dekonstruuje nam Ewangelię. I tutaj proszę zobaczyć, że oto jako katecheci, jako ci, którzy są odpowiedzialni za przekład, za przekaz wiary, stajemy wobec bardzo nieuczciwej, bo potężnej konkurencji. Konkurencji, o której powiedziałem, pojawia się w kontekstach pozakościelnych, pozateologicznych, ale równocześnie wpływa na nasze umysły, na sposób rozumowania. Pamiętam, że parę lat temu Polsat między innymi w wielkosobotni wieczór wyświetlił właśnie film Kod Da Vinci. Pomyślcie sobie, jak ci widzowie, którzy poczuli się poruszeni i dotknięci tezami profesora Langdona, oczywiście fikcyjna postać z tego filmu, który spotyka pra, pra, prawnuczkę Jezusa w tymże filmie i wcześniej w opowieści, w powieści Dana Browna, jak ci ludzie mają potem uwierzyć w Ewangelię, którą odczytuje się w rezurekcję, którą się odczytuje w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego, jeżeli to wszystko jest pokazywane jako tylko i wyłącznie hipoteza czy wizja. Kolejne znowu obrazy, oczywiście Chata, o której wspomniałem, ale także piękny, chrystologiczny polski film, tutaj Henryk Gołębiewski, którego widzimy w tytułowej roli w filmie Eddie, jako figuratywna postać kogoś, kto ratuje, kto oddaje życie i wreszcie bardzo feministyczny w swoim kluczu, rozumieniu, ale także zauważcie, czarnoskóry aktor, który gra świętego Piotra, jego brat jest również oczywiście Andrzej Czarnoskóry, film Maria Magdalena sprzed kilku lat. Tych filmów, które stanowią swoistą konkurencję, bo można powiedzieć, wysadzają w powietrze nasze oczekiwania wobec zgodności Ewangelii z obrazem filmowym, ale przede wszystkim współkształtują wyobrażenia naszych katechizowanych, adresatów naszych wysiłków duszpasterskich jest całe mnóstwo. To jest to przedziwne spotkanie, które tylu ludzi wzrusza, ten Jezus jako kelner, ale też i niemiecka komedia, która mam nadzieję, zdaje się w Polsce nie miała aż takiego wzięcia, Jezus mnie kocha. Zbliża się dzień sądu ostatecznego, Bawaria, Jezus nagle przybywa po to, by rozpocząć sąd, ale ponieważ zakochuje się, w związku z tym stwierdza, że ta ludzkość nie jest aż tak straszliwa. Tu jeszcze kolejne obrazy, czarnoskóry Jezus w wizji bardzo ciekawej, chociaż niestety dość powierzchownej, afroamerykańskiego reżysera Jean-Claude'a Lamar, Kolor Krzyża. Po prawej stronie te w kolorze sepi kadry to irański film z dwa tysiące siódmego roku Taleb Zecha, zatytułowany Al-Masih, Mesjasz, a więc próba odczytania postaci Jezusa w świetle Koranu oraz apokryfów, tu przede wszystkim apokryficzna Ewangelia Barnaby. Wspomniałem o tym wspaniałym Lwie Aslanie z opowieści z Narni, ale także Son of Man, południowoafrykański film współczesny o Jezusie, który przychodzi do współczesnego świata. Takich filmów jest całe mnóstwo. Ta lista, tak jak wspomniałem, zawiera ponad siedemdziesiąt już tytułów filmowych, aczkolwiek te tytuły filmowe pokazują nam też różnorodność. Oto mamy te filmy, które mogą stać się narzędziami pracy, dyskusji, rozmowy, zainteresowania. Pomyślcie sobie chociażby o tym przeciekawym filmie, bardzo medytacyjnym, Paweł, apostoł Chrystusa. Pomyślcie sobie o tych nurtach kina apologetycznego, które przywołują także w świadomości naszych katechizowanych to pragnienie spotkania Chrystusa, wyjaśnienia, uwierzenia, udokumentowania, że faktycznie istniał. To jest ten zmartwychwstały Kevina Reynoldsa, o którym mówiłem, ale także sprawa Chrystusa w reżyserii Joe Gunna. Na zakończenie przyznam się, że jestem ogromnie zaciekawiony tym filmem, który był zapowiadany już na ubiegły rok dwa tysiące dwudziesty, ale pewnie epidemia go powstrzymała, niezwykle utalentowanego reżysera, jakim jest Terrence Malick, człowieka, który poszukuje w kinie również mistyki. Jego jest między innymi Drzewo Życia, być może ktoś ten film kojarzy, i film zatytułowany The Way of the Wind, Droga Wiatru. Oczywiście w tytule brzmi nawiązanie do słów, do spotkania Jezusa z Nikodemem. Wiatr, duch, pneuma wieje tam, gdzie chce. Zatem o tej drodze wiatru, o tej drodze ducha ten film chce mówić. I znowu jeszcze kadry pasji Jezusa uśmiechniętego, którego rozpoznajemy jako tego kelnera z filmu Spotkanie, natomiast tu akurat gra Jezusa w Ewangelii według świętego Mateusza, film nieco dawniejszy, i wreszcie chodzący po wodzie Mesjasz w Waszyngtonie w tej produkcji Netflixowej zatytułowanej Mesjasz. Jest na szczęście jako punkt odniesienia sporo literatury, bo myślę, że wyzwanie, jakie przed katechetami kino religijne, zwłaszcza ewangeliczne, stawia, to umiejętność dostrzeżenia tych zasobów. Nie tylko po to, by teraz przyjmować za dobrą monetę chociażby taki film jak Chata, pełny przecież błędów i teologicznych, i obecne herezje, między innymi patrypasjanizm, który tam się objawia, moralność, która właściwie mówi o braku jakiejkolwiek odpowiedzialności, apokatastaza, która następuje właściwie automatycznie. Warto zatem wziąć również na własny warsztat metodologiczny z jednej strony te filmy, które oglądają nasi katechizowani, po to, by zrozumieć, w jaki sposób ich umysły, ich wiedza, ich wyobrażenia o Ewangelii, o Panu Jezusie są kształtowane, a równocześnie umieć krytycznie odczytać to, czym jest kino współczesne, to, czym pozwala nam również, wróćmy do słów papieża świętego Pawła szóstego, to wykorzystywanie nowych narzędzi, które są przed nami. Ale tak jak każde narzędzie, ono domaga się rozwagi, a nie tylko takiego romantycznego zaciekawienia, jak fajnie, że wszyscy te filmy oglądają, posługują się, to może my także to zróbmy. Doświadczenie, które pewnie wielu metodyków i katechetów ma niestety za sobą, jest takie, że czasem przy braku jakiejś inwencji prościej jest posłużyć się filmem, oddać głos twórcy, reżyserowi, ale niestety zapominając o tym, że zapominając o tym, że tak naprawdę odpowiedzialność nasza to głoszenie Ewangelii, a nie wpisywanie się w marketingowe zjawiska, w marketingowe nurty. Bardzo dziękuję, mam nadzieję, że się w czasie zmieściłem, jest za pięć druga, więc chyba mogę z czystym sumieniem zakończyć. Przepraszam za to tempo tej mojej wypowiedzi, ale żal mi było każdej sekundy.
Tak, dziękujemy dzisiaj wszyscy, prawda, nasi prelegenci są bardzo zdyscyplinowani w czasie. Tak słuchając sobie, prawda, tego referatu, doszedłem do wniosku, że ta równowaga pomiędzy słowem a obrazem jest chyba jednak w katechezie czymś bardzo istotnym, ale też pojawiła mi się taka myśl, że ciekawo, gdyby święty Paweł dzisiaj żył, to czy nie pisałby, że wiara rodzi się ze słuchania, a czy nie dodałby, że również czy nie, nie rodzi się z patrzenia. <laughs> Gdyby chodził do kina i oglądał filmy, To co by napisał święty Paweł?
Tak, tak, ale Paweł, Paweł jednak mówi o obrazie, o Chrystusie, który staje się obrazem Boga niewidzialnego. Jeżeli sięgniemy po Ewangelii według świętego Jana, po prolog Ewangelii, to proszę zobaczyć, że tam odnajdujemy pełną audiowizualność, ale nie w rozumieniu medialnym, tylko doświadczenia człowieka, który potrzebuje spojrzenia i słuchu.
Hmm.
Bo gdy mowa jest o Bogu Słowie, logos, choć tu mi jest oczywiście bliższa interpretacja, ta, którą znajduję w tłumaczeniu Brandstettera niż u Plotyna, czyli to słowo dabar, które jest wydarzeniem, które jest czynem, które jest dzianiem się, to przecież to słowo staje się człowiekiem, staje się naoczne, pośród nas mieszka.
Tak.
A więc tu wchodzi ta przestrzeń relacyjna, przestrzeń także wzroku, spojrzenia i to ze spojrzenia, z dotknięcia, z bycia razem, nie tylko ze słuchania, rodzi się uczestnictwo w tajemnicy. Więc myślę, że tutaj w Ewangelii i u Pawła także świętego znajdziemy podobne chyba motywy i zrozumienie.